Moim ulubionym filmem jako filmem jest jednym jest ten o homunculusie, co ten Rusek powiedział blia, bum.
Блять!
I zarombał.
Teraz już mi się nie chce już malować precyzyjnie, bo przede wszystkim nie widzę, bo widzę podwójne, a jednym okiem widzę do góry nogami. Zupełnie, więc mam wszystko popieprzone. A abstrakcję to możesz sobie chlapać, jak chcesz.
I zarombał.
Podchodzisz, chlapasz, góra, dół.
Do lewo, prawo, góra, dół.
Ale to jest wszystko... Oczywiście, tak. Nawet z tyłu mam taki wektor zrobiony w cztery strony, że i to napisane góra dowolnie. Może, jak się komuś znudzi tak, to sobie przewróci do góry nogami albo bokiem. A farba i tak nie spłynie, bo już zaschnęła.
I zarombał. Kiedyś to był obóz przejściowy do innych obozów zagłady, takich na przykład jak Auschwitz. Polecam.